Zobaczcie, jak teraz wyglądam świetnie.
No prosowo.
Ależ on urwał, ależ to było dobre.
A, ej, a co to jest za zbroja? Pokaż, oddam.
Taką kupiłem, bo tam miałem słabą, starą.
Co od mojej. Wziąłem ci ją tam.
Nie potrzebuję zbroi, jest tak świetnie w tą grę.
To czemu nie zrobiłeś sobie postaci zawodowej?
Właśnie.
Pysku.
<laughs>
Zatkało go.
Nie lubię was.
Wiesz co, w sumie cieszę się, że nas nie lubisz.
Skończymy tego let's play, już się zapomnimy, na szczęście.
Nie.
Ja nie chcę!
Nie, bo zrobimy następnego let's playa w trójkę.
O, Diablo tutaj, patrz. O, pentagram, ja lubię pentagramy.
Jezus. Tam Diablo wyskoczy?
No, jak ninja, taki będzie czarny. Niga ninja.
Nie.
Wiem.
<laughs> Przegrałem. Kurde. Już to mówiłeś w którymś tam parcie na początku w pierwszym akcie, wiesz?
To ja mówiłem.
A, racja, on.
To satanistyczna.
On wykorzystuje twoje teksty, widzisz? Musisz go podać do sądu.
Ta. Kradzież tekstów. Tutaj topaz leży, kolejny.
Gdzie?
Mam coś lepszego.
Nie widzę tego. Jest to.
Nihilus ci wypadł.
Ach, kurde.
Co ty robisz?
Myślałem, że będę mógł wejść do swojego portalu, jak będę ten chciał go zabić, kurde. Moje plany w gruz.
Teraz masz problem.
Dlaczego nie mogę wejść do TP Wastela? No kurde, nie jestem, to on jest.
Bo jesteś przeciwko... Czekaj, czekaj. Yeah.
I lagi nie!
Dobra, daj mi zapro Ivana.
No ja też zaraz padnę niestety.
Dobra, daj mi zapro. Tak.
Masz. Wybijaj.
Boga.
O, teraz was mogę bić, dziwne.
Bo ja jestem operatorem portali.
Operator.
Nie.
Nie, nie ma takiego bicia, synek.
No. Nie ma takiego bicia. Ale ciekawe, czy to był fake, nie?
Co?
Ciekawe, czy to był fake.
Nie.
Skąd wiesz?
No właśnie, masz taką...
Wątpię.
No ale co? Tak nakręcał gościu któryś.
No prawdopodobnie tak.
Synek, synek.
Krzychu! Ja cię lubię.
Lubię.
Synek. Nie ma takiego gościa.
Ask druid only.
Bohaterowie Polski XXI wieku. O, święta kula to też się sprzeda za kilkaset golda. To eteryczne.
Mi to... Ej, ja też potrzebuję kasy. Proszę cię.
To... Dobra. O, za 14.
Poczekaj. Nie wchodź w TP, bo jeszcze my musimy wejść, no nie?
Złodziej, fif.
Wiem. Taka gra jest fif.
Pff.
Fajna.
I się nauczyłeś od niej, tak?
Co tak chodzisz, tak zabijasz nawet.
O, Rubin bez skazy. Rubin?
Ej, weź mi daj jakieś takie świetne kamyki, takie świetne i ja...
Topaz. Ale co chcesz? Do czego najlepiej?
Do ataku. O.
Do handlu.
<laughs> Takie też mogą być.
<laughs> Do handlu. To ci dam to. Dwa wystarczą ci? Czy nie tyle?
No powiedzmy.
Dobra, to chodź.
No jestem to, jest.
Należy się 200 tysięcy euro.
Fajnie.
Ale daj trochę kasy, rzuć się kasą, bo już...
To chodź tutaj.
Dobra, już chwilka.
Jak ma ktoś 24 tysiące? 20 tysięcy?
Dobra, chodźcie tutaj dzieci. Ile?
Potrzebuję... Sorry, 40 tysięcy.
O,
Na co mu tyle?
A na zbroję muszę.
ty Wastelka weź sobie tutaj, w 60 sobie daję.
Boże, jakie burz. Nie możesz normalnie rzucić?
Nie.
TP.
Facet! Nie to.
Nie pomogą, nie mogą pomóc. Wielki wyczyn.
Dobra. No wchodzimy, bo widzowie się nudzą.
Ma ktoś jakieś gówno na sprzedaż, bo potrzebuję na kasę.
Nie, ja już nic nie mam.
Gówno to ja mogę zrobić.
Nikt tego nie kupi, a jak już to za jeden golda.
Ale pytasz się, czy ten. Czy ma ktoś jakieś gówno na sprzedaż, to?
Można zrobić gówno zawsze.
No.
Domowej roboty jest niedobre.
Musi być nieświeże. O, bez skazy. Dawaj to bez skazy.
Ze skazą.
Dzięki.
No kurde, ej!
<laughs> Ale to ze skazą, to już niepotrzebne.
A, deska. No dobra, to ja tam mam. Akurat połączę, będzie ten czysty.
Szatan! Oj, to nie ja.
On naprawdę potrzebuje egzorcysty.
No.
Ja wiem, od dawna. Chodźcie tędy, dzieci buszy.
Dobra, teraz odpalamy te portale, czy coś jak tam się zwie.
Palaj bynajmniej tej, trzeba cały ten oczyścić, bo to nas zaciupie. To jest najmocniejsze tutaj. To jest najmocniejsze.
No dobra.
Dobra, okej, proszę bardzo.
I...
Ostrzegałem.
Nie, ej, dobra, już, nie, stój!
No nie klikaj jeszcze tutaj, zaciupiemy i wtedy, tak? Oż ty geju.
<laughs> O ty geju.
Już zaciupałeś? Głupi barbarzyńca.
Tak, już
Odsuwać się, odsuwać się!
O, tutaj, tutaj.
Jaki spam! No, a ile tego tu jest?
Troszkę.
Biega raczej, by trzeba powiedzieć.
Ale co to jest? Czemu to jest takie szybkie?
No bo one mają aurę od tego swojego szefa, Infector of Souls. Czy tam zanieczyszczasz dusz.
Zaatakować.
No atakujcie mnie, dzieci buszu.
No, biją mnie, biją mnie.
Jeśli będziesz przezywał, to wątpię, żeby cię polubiły.
Tfu,
Au! Cholera! Ale urwał! Wow, wow!
<laughs> Nie biegać mi tutaj.
boli, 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 boli.
Ale urwał!
<laughs> Nie krzycz.
No tutaj urwają, nie? Ale!
Nie, ale urwał.
Ale to było dobre!
Tylko jedyne tu nie padłem. Ja tu tylko jedyny nie padłem.
No. Urwał.
Kto normalny wymyśla takich powalonych przeciwników, no? Au!
<laughs>
Ale to było dobre!
Ale podjarę ciebie.
Ale!
<laughs> Ciebie go słuchajcie, ludzie. <laughs> Weź.
No kurde, kto mi zabrał kasę?
Krzyknij to jeszcze raz.
Ale urwa!
<laughs> A, dobry jesteś.
Nie, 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 tylko nie Infector of Souls. Nie lubię cię.
Dobra.
<laughs> No tak, a mnie se spamował, kurde, na środku.
Co cię zabiło?
To ja idę sobie zabić Andariel.
Jak to po polsku się nazywa? Co cię zabiło?
Dywan. Dywan. Ja idę zabić Andariel. Nara?
Co się nazywa?
Nara! Kurde, ale spam! Weźcie pomóżcie, bo one spamują przy moim ciele.
No to coś, co cię zabiło.
Pomóż, bo tam jest moje ciało.
Nie.
Ale urwa! Ale to było dobre. A to jak się?
Czy mnie słyszy? Halo, słychać mnie?
Tak.
Tak chwilami, nocami.
Tak, słuchajcie. Nie płacz.
No ten boss.
Tak.
Bo widzisz, to zależy.
Ja tak...
Jakby to jest na Andariel.
Urwał, puścił! Puścił!
Saren, co ty robisz?
Na Andariel jestem, mówiłem ci.
Dlaczego?
No to idź tam szybciej.
Fajnie.
No a po co się idzie na Andariel?
Ogólnie fajnie, fajnie umierać, wiecie? Fajnie się umiera. Jestem bez miksturek, bez niczego w ogóle.
Całkiem, całkiem znośnie, nie?
<laughs> Tak. Znośni. Jestem bez miksturek.
Coś wypadnie z niej fajnego, to dam wam znać.
Dzieci spamu.
Nie mogę mieć nic
Do mnie mówisz?
Nie!
więcej.
Gonią mnie dzieci.
Bo będę... Nie do mnie? To dobrze.
Jest, udało się, przetrwałem to, jestem w szoku.
Ale nie rób sobie jaj, chodźże do nas. Co to jest za Zagrajmy?
Takie szataństwo.
To jest, kurde, to jest kółko dzieci buszu, a nie Zagrajmy.
<laughs>
<laughs> Tylko dzieci.
Kółko dzieci. Kółko dzieci w busz. Leurał! To ty mi zabrałeś kasę!
Udane teksty.
<laughs>